No nie, no już. No zostaw mnie! No co za pedał! Już widzę te nagłówki na Pornhubie w zakładce Overwatch. Reinhardt klepie Kiriko bez litości. Szczęść Boże, o tej porze do Overwatcha każdy wrócić może po parunastu miesiącach. Witajcie, ja jestem Mielu i gramy dzisiaj w Overwatch 2. Wróciłem do tej gry, bo ponad jakimś paru miesięcy, po parumiesięcznym przestoju jakimś i zobaczymy, co się zmieniło. Znaczy, kurde, nie chciałem dołączać do meczu. A, no na razie nic ciekawego nie mamy. O proszę, 200 monet Overwatch. Ha? Blizzard rzeczywiście zmienił podejście. Winton! Winton! Szanuję ich w sumie za tą pamiątkę. Czy mamy jakieś ciekawe skiny? Ile mi brakuje do... Mogę sobie kupić Gentlemana, Schulera albo... Chociaż szczerze... Ja bym chciał bardziej kupić Zadymiarza. O tego. <clears throat> Ale mi brakuje jeszcze sporo monetek. A, kupić jeszcze pryzmaty. Fajnie. Nie, to jakaś nowa waluta to jest. W sklepie mitycznym. Można je wykorzystać. Okej. Nowy tryb. Dobra. Chyba jestem
Czat GA osoby MOAEBA nagrywany w celu badania i weryfikowania ZGAOSZA dotyczących nieodpowiedniego zachowania.
Jestem chyba w połowie gry, z tego co mi się wydaje. Zobaczymy. Chyba szybko to przegramy, coś mi się wydaje, bo już jest 70% przejęty punkt. Więc długo se chyba na tej mapce i ogólnie w ten tryb nie pogramy. Chyba że coś się stanie. Mamy Divę, mamy Moira, mamy Hanzo. Aha. Healnij mnie, healnij mnie, dziękuję. Dzięki, Kiriko. Kurde, D.Va z Porsche. Shit balls! No gdzie jest mój heal? O, przejmują. Wow. Ambitnie. Gram oczywiście McCree. <coughs> Ponieważ McCree od zawsze był moim mainem. O kurwa. No i chyba koniec. O! Chyba koniec. Też mają McCree? Not very good. Oh fuck.
Szybko chodźcie! Ja tu przejmuję punkt! Staram się przeżyć! No. Może to przejmą, może nie przejmą. Ale chyba raczej nie przejmą. Ta Zarya wywaliła się właśnie na pysk. Lucio to chyba też długo nie przeżyje. No właśnie.
GG. GGWP. GG.
Nie byłoby opcji na wygranie tego meczu.
GG. GG.
Ogólnie największą zmianą w tym sezonie Overwatch jest to, że w końcu postacie nie są zablokowane za Battle Passem. Normalnie można wejść sobie każdą postać, która była zablokowana w Battle Passie przez ten cały czas. W końcu można tymi postaciami grać. Można grać Junker Queen, można grać Maugą, Ramatrą, Venture, Kiriko, Illari. Wszystkimi tymi postaciami, które były tymczasowo zablokowane w Battle Passie. No można nimi nareszcie grać. W końcu Blizzard poszedł po rozum do głowy i w końcu się wysłuchał graczy. No ja się z tego cieszę.
5, 4, 3, 2, 1. Objective unlocks in 30 seconds.
Pamiętam ogólnie czasy, kiedy Overwatch był grą płatną. Chociaż pamiętam tylko to czasy jako osobę, która wcześniej w grę, w sensie pierwszego Overwatcha, nie grała. Kurde, Mercy. Miała loa. Woo! Haha! No way. To nieźle pocisnęliśmy. Zaczyna się grubo. Team się wydaje ogarnięty. A! Shitballs. Dajcie heala. Nice. A kurde. Za nisko rzuciłem. Gdzie Orisa? Gdzie z tym oszczepem do mnie? Mają Venture chyba. Albo i nie. Nie, mają Mercy.
Woo!
I'm really feeling the heat.
That was beautiful. Tak, pocisnąłem tą Orisę. Gdzie? O nie, Mercy ją zrezowała.
Halo.
Woo! Kolejny raz.
Dead eyes ready. Thank you kindly.
Trzeba się gdzieś ustawić, żeby, kurde, pocisnąć ich tym ultem. Nie po to go tyle ładowałem. Nie no, jak oni się nie obronią, to będzie easy win, nie? Oni się za chuja Wacława bronić nie potrafią!
I
Woo! Ohohoho!
wouldn't call that your best shot.
Haha! Tak to się robi. Easy win, naprawdę. Easy win. Zero, zero deaths. No takich meczy to ja już dawno nie miałem.
Adaptive circuits engaged. D.Va.
That should be in your bonnet.
Nie no, oni tego nie odepchną. O fuck! D.Va z tyłu. A nie, dobra, wydawało mi się.
You had a
Nie no, easy.
Final.
Actually easy.
robots moving the barricade.
My to już chyba wygraliśmy, coś mi się wydaje. Tak. Kurde. Haha!
No one can hold me down.
15 zabójstw. Kurde. Zero deaths. Zero deaths. Ludzie. Zero deaths, dobra, puszujemy.
Pushing the barricade. Let's keep it up.
Kurde. Żadnej śmierci, czat. Znaczy, <laughs> jakbym miał streama, to by miałoby to sens. <coughs> Kto ma play of the game? Kto ma play of the game? Dziękuję bardzo! Dziękuję bardzo! Najlepszy gracz w tym meczu. No kurde. Pięknie. Jestem dumny z tej giery. Okej, na Antarktyku zawsze lepiej wziąć sobie jakąś postać. A wezmę sobie ten.
Cheers, love. It's time to save the world.
Chociaż w sumie ja na Antarktyka zazwyczaj biorę Reapera.
Enemy here!
Dobra.
Activating self-destruct sequence.
Pięknie. <coughs> Znaczy sobie jeszcze nic nie zrobiłem w tym meczu.
Round 2. Capture the objective.
Victory is within our grasp.
Dobra. Mamy punkcior. Zabezpieczyliśmy go pierwsi. Zawsze to coś. Tracer zawsze mogę pójść, spróbować oflankować.
Technical malfunction. All right. Enemy over here.
Wiedziałem, że mają Reapera.
Knocked you off your rocker.
Mają Winstona chyba. O, tak, wiedziałem. Dobra, spokojnie. Dobra. Dobra. Słaby damage robi póki co. Powinien się bardziej skupić.
GG.
Heh. I wcale się mu nie dziwię. <clears throat> No ciśniemy ich póki co i wypychamy skutecznie. A wezmę i zajdę z drugiej strony.
Och Peter.
Dobra. Ugh. Coś tam zrobiłem. <laughs>
And she's back in the game.
No, S. Jest S. Serio. Nie dacie rady. Ui.
Go to crypto overtime and all.
Not bad.
I came after a liver.
Play of the game.
<coughs> Ale żeby umieć zerem celować, to jednak it takes skill. O, Koloseum. Spoko.
GL. Pierogi. Pomidorowa. Cebula. I chrzan.
I'll find my own path.
Jej!
Hello.
Remember when you had a bowl cut?
Yes. You didn't want to be the only one.
I never had one.
I believe I have pictures. Yeah.
5, 4, 3, 2, 1.
ここよ。
Dobra, jak się grało Kiriko? Trzeba sobie przypomnieć.
We'll show them a trick or two. Let me balance you out. Who's up? Catch you later.
Spierdalaj, Sombra!
Be healed.
Kurde Moira. Jest!
They're taking the robot.
Kurde, nie umiem. <laughs> Haha!
Restoring balance.
Sombra dead.
No worries.
D.Va, nie wychylaj tak się na odstrzał, proszę.
Just Tyson.
Jak ja już dawno nie grałem w sumie healerem. O, wszyscy poszło. Standard! Wszyscy
Feel better?
Wszyscy spuszowali.
Barricades moving.
Wszyscy spuszowali. Teraz ja muszę martwić się Sombrą. A już chwaliłem ten team. <clears throat> Haha! Gdzie jesteś, pizdo?
A ta Sombra zawsze musi trzymać się z przodu. <clears throat> No cóż. Szybko! O, Sombra! Ah.
Let the Kitsune guide you!
No nie, no kurwa! Zostaw mnie, padalcu! Zawsze na mnie on się posługuje. Nie na kurwa Divę, tylko zawsze na mnie. Z jednej strony to logiczne, ale już tak, on już się mnie tak wkurwia. No, zabijcie mnie.
Enemy here.
No nie, no już. No zostaw mnie! No co za pedał! Już widzę te nagłówki na Pornhubie w zakładce Overwatch. Reinhardt klepie Kiriko bez litości.
What's up?
No nie, Orisę wzięli. Dobra, przynajmniej tyle. Będzie mniej przeszkadzać.
Barricades moving. Got one here. Come to me for heals. 回復する。大丈夫?
Dobra.
Come here. I can heal you. Under my protection. Let the Kitsune guide you!
Approaching the final.
Like mending a shadow.
Dobrze, dzięki. Pięknie. Roadhoga wzięli, not good. Dobrze. O! Dało się wygrać, wystarczyło się tylko skupić. Ach. Pięknie.
Play of the game.
Nerf this.
Bingo. Dobra. Ja mam dosyć już Overwatcha na dzisiaj, wiecie co? Idę się pakować na wyjazd do Włoch. Na razie.